Będziesz 3 godziny? Ja wiem, Benek szybko dziara. Mi się wydaje, że tak z godzinę.
Nie pośpieszaj.
I zamówiłam też jedzenie, zaraz muszę sprawdzić, kiedy dojedzie.
Będzie git.
Ach, cześć, Radzio. Ja się dziękuję. Dziękuję, Radzio. Boli. O. Co fajnego dziara? Dwa tygrysy. Czuję się, jakbym był na tatuażu, no. Nieźle, nie? Czy Irek już wrócił do siebie? Właśnie chyba już tak. A szkoda, że nie udało mi się z nimi na koncert iść. Bądź dzielna będę. Matiego sobie wydzierać? Ło! To ja musiałabym później na kolanach do Częstochowy. <laughs> Miała Mati na ciele. Jaki tatuaż Edyty? Dwa tygrysy. Takie zobacz. Każdy inaczej odczuwa ból, ja idę zrobić na szyi. Ojej, podziwiam Radzie, ja bym się bała na szyi robić. No. To tak jakby koty Adiego? No można tak powiedzieć. Fajny ten tatuażysta, no spoko jest Benek. Czy mam spodnie? Widzowie, mam, spokojnie. Mam, są troszeczkę ściągnięte, ale mam.
Nie miałam takich dziwnych pomysłów, żeby bez spodni do tatuażysty przychodzić. Pingwina. Jak się jeden zrobi, to leci z kolejnymi. No u mnie poleciało akurat, ale ja też bardzo chciałam sobie wytatuować właśnie te miejsca, bo mi się nie podobały. Ja tam miałam rozstępy i chciałam sobie zasłonić zawsze, więc... O, ja dziękuję. A że akurat tu jestem, a wiem, że Benek fajnie tatuuje, w ogóle zapraszam do Benka, zaobserwujcie go. Robi muzykę i tatuaże. Tylko jest szaleńczo przystojny, ale niestety za żonaty. <laughs> Zamężny, żebym powiedziała.
Nie bójcie się, mam czwórkę dzieci od czterech kobiet, a szukam jeszcze sześć kobiet do dorobienia 10. Także będzie git.
Będzie
Humorek też musi być.
fajny pomysł. Uuu.
Tylko musicie się też pomiędzy sobą rozumieć, nie? <laughs>
<laughs> Intercontinental Bayer.
A kukuk. A kukuk.
Dasi Krzysztof, pozdrawiam. Super, że ci się podoba, pozdrawiam.
A kukuk. A kukuk.
A wiesz, czemu Polak się nie odpala? Nie wiem, ale mogę zapytać go. Widzowie, ale jak macie pytania do Adriana, to pytajcie go, bo ja nie wiem, czemu mnie pytacie wszyscy. Ja nie jestem Adiego dziewczyną. My się kolegujemy i ja bardzo Adiego lubię, ale nie czuję się adekwatna do odpowiadania za niego na pytania. O. Adi lubi lwy.
Abu. Jakie ty masz piękne, świecące buciki.
To lwa też wytatuuję. Zła kobieta. Z ceną to musisz się Benka pytać.
Tak, to się świecą, nie?
Ojej, tak z przyczajki mnie wziąłeś teraz. Nie byłam przygotowana na ból. Ojej. Wydaje mi się, jaka cena takiej dziarki mniej więcej. Pozdro, pozdrawiam.
Czy pasujemy z Kacprem do siebie? No, kiedyś się dobrze dogadywaliśmy, jak mnie rwał w programie na swoje te samochody. Jak się okazało, że ich nie ma, to nie sobie wzięłam. Więc <clears throat> bye bye. Dziękuję, Lizaczek. Ja żartuję. Ogólnie mamy bardzo dobry kontakt, więc myślę, że na pewno się dograliśmy. No, aczkolwiek mamy przyjacielski kontakt. Traktuję go jak brata. Uff. A pytałem się, jaka cena takiego tatuażu. Mówiłeś, bo nie słuchałam, bo mnie bolało.
Nie, niech ludzie piszą normalnie prywatnie.
Piszcie priv widzowie do Benka. Jaki tatuaż? Zobaczcie sobie tam, tutaj obok. Dziara mnie właśnie Benek. Tatuaż wygląda tak.
Coś w tym stylu.
No. Mogę to pokazać tak, żeby nie było za dużo widać. O matko! <laughs> Jezu, nie pokazuj.
Benek!
Benek! Nie pokazuj.
Uważaj. Muszę cię przekręcić. W drugą stronę. Muszę włączyć kabel.
<laughs> Nie pokazuj.
Muszę włączyć od telefonu.
Tak?
Kabelek, no.
Dobrze, już.
Bo cię nie przekręcę.
<laughs> I widzowie, i zostaje mi tylko założyć ofa. Jak nic. Już widzowie tyle razy widzieli. Raz mi spodnie spadły na live'ie. Tu cycki, raz, drugi. <laughs> Zostaje mi tylko... O, widać moje nóżki.
Czekaj, teraz nóżki tylko widać.
No, nie wiem, to tyłek zasłonię chociaż.
No. Tak. Widać?
No, widać, widać.
Lecimy dalej. A połóż się troszkę niżej.
Super bardzo, ale dziękuję. Już.
Tak nabierała na to.
Poczekaj, zasłonię widać te.
Dokładnie. No, spoko.
Możesz trochę przesunąć, bo nie widać się bardzo.
No to i tak tego nie będzie tak widać, bo to z góry, wiesz.
No. To weź tak, nie pokazuj, bo mi widać rowka.
No spoko.
Dobra. Przecież lubisz pokazać Kasia, jakbym lubiła pokazywać, to już dawno ofa bym miała.
Nie ma. No gdzie?
No. Fajny jest, no. No Benek bardzo spoko. Nie mam ofa. Ale chyba zostało mi tylko założyć. No szkoda. Nie, no może teraz się dorobię. <laughs>
No sięgnij, sięgnij, łatwo powiedzieć, sięgnij.
Benek, zacznę kończyć.
Musimy chyba wziąć kija.
<laughs> Z buta go. Kielecka krew.
Nie, no idziemy, tu jakieś kija, no nie wyciągniemy.
W łazience jest od mopa, wiesz?
Dzień dobry, to jest gitar.
Słuchaj, mocno, mocno. A otwarte jest, tak?
A gdzie klucz? Tam to otwarte chyba zostawiłem, wiesz?
Benek, weź mi coś tam smyrnij, żeby mi nie bolało. To z tą paczką. Zaraz, jak wrócę do Polski, to się zajmę, porzucę butik. Możesz to mi napisać na priv. Ja to sprawdzę. O, cześć Dagmara. Idę jednego na sesję, na biodro.
Dziękuję, dziękuję wszystkim za obserwację. Hejo Marta, kochana.
Aż się boję. Oj. Bo się pierdolnie, nie, boję się, że odda. Uuu, nie walnęłabym ci, Benek, przecież. Nie znęcaj się nade mną.
Nie, nie, nie. Tak, mopa wynosimy.
A!
<laughs>
Nie wymawiaj imienia Bożego nadaremnie.
A to co się stało?
Wyciągnęliście? Coś wpadło pod kanapę, wiesz?
Wpadło coś? Co wpadło? A to!
<laughs>
<laughs> Ojej. O.
Tam było pierdnie, widzowie, nie pierdnę Benkowi, no dajcie spokój.
No ale coś zalatuje bąkiem, wiesz?
To chyba... Uuu. Ach. Chyba mała.
Chyba z wycisku.
<laughs> Nie, wiesz co?
Tak.
Benek, nawet mnie nie denerwuj.
<laughs>
Nie kłam, bo kłamiesz teraz.
No ale coś pachnie kwiatkami, wiesz?
<laughs> Benek, ale kłamiesz. Ale kłamie, no.
Nie, no żartuję.
Wstyd mi na live robisz. Ty.
Aj tam.
O. No. Dobra, widzowie, muszę skończyć. Chwilkę.